Wilkołaki to takie jakby furrasy, lecz w odróżnieniu od nich mogą posiadać dziewczynę. Dokładniej mówiąc, wilkołak to człowiek, który jest w stanie przemienić się w formę człowieczo-wilczą. Zwykle w takiej postaci nie jest w stanie zapanować nad swoją zwierzęcą częścią i jest śmiertelnie niebezpieczny zarówno dla napotkanych zwierząt, jak i ludzi. Jest szybszy i silniejszy od człowieka. Posiada doskonały słuch i węch, a także świetnie widzi w ciemnościach. Wilkołakiem z własnej woli może stać się doświadczony czarnoksiężnik, który jest w stanie kontrolować moment swojej przemiany, a także jej skutki. Zwykle wilkołakiem jednak zostaje człowiek dotknięty klątwą, na przykład rzuconą przez wiedźmę lub ujebany przez wilka. Osoby takie przemieniają się wbrew własnej woli, chyba że są pojebane i je to podnieca, co każdą pełnię księżyca. Popadają w tym czasie w morderczy szał, zabijając wszystko w ich zasięgu, jednak ich słabością jest srebro, które z łatwością jest w stanie przeciąć ich skórę. Doskonale sprawdzi się także zwykły pistolet lub rewolwer, nie mówiąc już o broni maszynowej. Lecz niezawodnym sposobem przeżycia po spotkaniu wilkołaka jest spierdalanie gdzie się da plus trochę szczęścia. Wilkołaki, tak jak i inne magiczne istoty, jak na przykład gnomy, masowo eliminowane są przez służby zakonu Czarnego Bociana, który znacząco ograniczył ich liczebność na przestrzeni ostatnich 300 lat. Na tę dolegliwość pomagają również szczepionki przeciw wściekliźnie i wizyty u psychiatry, jeśli kiedykolwiek przebraliście się za furrasa. Nie bądźcie furrasami i nie dajcie się kurwa ugryźć przez wilka. To wystarczy.